Cześć, witajcie. Zapraszam na czwartą i już ostatnią część filmu z przepisem na wino z ciemnych winogron. Tutaj jest nasze wino, które nastawialiśmy ponad rok temu. Widzicie, już trochę z balonu ubyło. No tak się dzieje, jak jest dobre wino, że jak leży, to sukcesywnie go ubywa, dlatego nie czekamy dłużej, tylko butelkujemy. Przygotowałem sobie butelki, trochę na zakrętkę i są jeszcze cztery na korek, to będziemy korkować. Żeby wino nadawało się do butelkowania, musi już być wyklarowane i nie może pracować. Nie może już zachodzić fermentacja. Żeby ocenić takie wino, czy już się nadaje, najlepiej, jeśli wino już jest klarowne, zaświecić sobie latarką z drugiej strony balonu, czy tam jakiejś damy pięciolitrowej i zobaczyć pod światło, zobaczyć, czy lecą jeszcze bąbelki. Jeśli wino jest bardzo ciemne, może być ciężko, ale przy jaśniejszych winach czerwonych i przy białych dobrze to widać. Jeśli lecą bąbelki, to znaczy, że jeszcze trzeba poczekać. Inną metodą jest też nalanie do butelki takiego wina z zakrętką. Zakręcamy i za jakiś tydzień, dwa odkręcamy i jeśli będzie syknięcie, to znaczy, że jeszcze gdzieś tam to wino pracuje i musimy poczekać. A jeśli zabutelkowalibyśmy takie wino, które jeszcze pracuje, to mogą nam później strzelać, strzelać korki w butelkach, wino się wyleje i szkoda, szkoda naszej pracy. Fermentację możemy zatrzymać pirosiarczynem potasu, ale nie zawsze też się udaje. Pirosiarczyn potasu nadaje się do dezynfekcji sprzętu winiarskiego. Również możemy butelki zdezynfekować, płukając jego roztworem. Ja dezynfekuję butelki na wszelki wypadek przed rozlaniem i przepłukuję je roztworem pirosiarczynu potasu dziesięć gramów w dwóch litrach. Można też wyparzyć butelki wrzątkiem. I dezynfekuję też zakrętki. Butelki mamy już czyste. Jeśli ktoś ma pojemnik fermentacyjny z kranikiem, to łatwo można i wygodnie zabutelkować, rozlać sobie do butelek. A jeśli nie, to możecie tak jak ja rozlać do butelek po prostu wężykiem.
Tutaj mam butelkę, gdzie tam trochę z końcówki, z dna trochę się pociągnęło tego osadu, ale to nie szkodzi. Odstawię to na tydzień czy dwa i ten osad osiądzie, wino się wyklaruje. Na dnie został osad. Kiedy myjecie balon po winie, trzeba bardzo uważać na niego, ponieważ szkło jest bardzo delikatne. Zarówno na to, gdzie stawiamy, czy na kamieniach jakichś, żeby to robić delikatnie, jak też na temperaturę. Ja wlałem tutaj trochę bardzo ciepłej wody do tego balonu i żeby on nie pękł, dodałem jeszcze trochę zimnej wody. Ale widzicie, dodając tej zimnej wody, pękł przy szyjce. I przez ten szok termiczny to się właśnie stało, dlatego trzeba szczególnie uważać na różnicę temperatur, bo szkło jest wrażliwe. A teraz z takiego balonu już nic nie będzie, bo teraz jeśli bym nalał do niego wina, to może on pęknąć po prostu w każdej chwili. I butelki na zakrętkę zakręcamy. A jak macie na korki, to potrzebne nam będą korki do wina. Można je wcześniej na minutę zanurzyć we wrzątku. I przy pomocy korkownicy korkujemy butelki. Ja mam taką korkownicę dwuramienną. Dość wygodnie i szybko to idzie. Natomiast jeśli ktoś ma ręczną, taką prostą korkownicę, to wtedy warto korki wrzucić na, na moment do wrzątku. I teraz po zakorkowaniu można założyć sobie kapturki termokurczliwe, które zwiększą estetykę. I zgrzewam je we wrzątku. Mamy zgrzane. Energicznym ruchem to trzeba zrobić. I mniej więcej co dwie butelki trzeba taki, taki wrzątek podgrzać. Ja to wkładam na chwilę do mikrofalówki, aż zacznie wrzeć, bo wtedy nam ładniej to będzie przylegać. I warto przygotować i wydrukować sobie etykiety z nazwą i rocznikiem wina. I naklejamy na butelki. I mamy nasze wino zabutelkowane. Teraz nadaje się już do dalszego leżakowania w piwnicy lub do degustacji. Więc na koniec jeszcze spróbujemy, jak to wino smakuje.
Kolor piękny, czerwony. Zapach słodkawy. Czuć owocowość. Bardzo przyjemnie pachnie takimi działkowymi winogronami. Przyjemny zapach. Alkohol nie jest mocno wyczuwalny. A zobaczmy, jak w smaku. No w smaku jest przepyszne. Naprawdę świetne wino. Takie półsłodkie, w kierunku, idące w kierunku słodkiego. Czuć bardzo dużą owocowość. Bardzo dobrze ułożone już jest. Leżało ponad rok i już, już się ułożyło. Czuć intensywnie winogrona. Ten cukier i owocowość tak dość dobrze zakrywają tutaj smak alkoholu, który gdzieś tam jest schowany. Nie czuć go tak, tak na pierwszy smak. Wino czuć, że ułożone. Gdzieś tam można wyczuć te nuty z, tych, z tego dębu, z tych wiórek dębowych. Nie ma tu już wysycenia, nic nie pracuje, żadnego dwutlenku węgla. Świetne wino. Warto by było je jeszcze lekko schłodzić i będzie naprawdę super. Podsumowując, wino wyszło bardzo dobre. Zachęcam do nastawienia własnego, czy to z winogron, czy też z innych surowców. I zapraszam również do obejrzenia pozostałych filmów z przepisami na różne ciekawe wina i nalewki. Pozdrawiam.